Kochani, wrzućcie teraz jedną rękawicę.
Teraz rękawica, wrzucamy rękawicę, szybciutko, rękawica, rękawica, szybko, szybko.
Teraz, kochani, jedna rękawica teraz.
Uuu, Mati Queen, lecimy, rękawica, rękawica, lecimy, lecimy.
Kamil, a ty zostaw na koniec.
Najlepiej i na koniec, dzięki Ismana. Teraz i na koniec. No już powinny rękawice, kochani, no halo, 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 halo.
Lecimy, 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 lecimy. Teraz, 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 teraz.
No nie mamy rękawic?
Lecimy. Jest, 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 a wiedziałam, że się skończą. Jest, lecimy. Kochani, lecimy. Orzesz wodę. Kamil, wszyscy. Orzesz mordę.
No, mówili, no mieliśmy mieć siedem podobno, mówiliście, że jest siedem.
Poleciał Leon. Miau. No nie. Pięknie. Pięknie. O, tragedia.
Dobra, dobra, nie jest stracone, lecimy, go, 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 lecimy.
Kamil Wojtaszek, dzięki. Rękawica teraz jeszcze jedna, super, lecimy teraz.
Dobra, lecimy, lecimy. Ach, tam jest dwadzieścia tysięcy mamy. Ma to to oszukaństwo, dlatego. Dobra, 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 wygrywamy to, wygrywamy to, wygrywamy to, wygrywamy to! Kur... Szlok.
Dziękuję. Dziękuję, kochani, wygrałam, wygrałam, wygrałam. Jest, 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 wygrałam. Jezu, dziękuję.
Dużo nie mieliśmy rękawic, ale jest dobrze.
Jezu, dzięki, kochani. Tylko wystraszyłam.
Ścięło TikToka, no. No ścięło i to takie...
Co skoro ty jesteś w domu?
Ach.
Nie, skoro teraz, skoro teraz jesteś w domu, to idziesz po maszynkę ładnie i golisz.
Nie, nie, nie. Powiedziałem, że to znaczy, że ja też mogę jutro wykonać maszynką, także nie. Ty też się mogłaś, też mnie nie uprzedziłaś, że będziesz to robić jutro, więc macie.
Ja jestem w pociągu, to jest co innego.
Nie.
Moi ludzie wiedzą, nie Mateusz, moi ludzie wiedzą, że ja dotrzy- dotrzymuję słowa.
Ale moi nie wiedzieli i ja też nie wiedziałem. A, no wiesz, takie wiesz co na słowo to.
Ale Mateusz, ty jesteś w domu, a ja jestem w pociągu.
Macie, no halo, widzisz czy nie widzisz?
Ludzie wiedzą, że, że połączyłem wszystko, bo...
Matenieńku nie się... No dobra, widzieliście czy nie widzieliście? Bo ja nie będę pięćdziesiąt razy się pochylał na do loda. Na dogoleniu
On ma tupecik! To jest tupecik!
ty masz sama tupecik, ty masz sama tupecik, koleżanko, jaki tupecik?
No zapisane.
Tak, jesteś nienormalna. I co, zdziwienie?
Tak, jasne.
Zdziwiłaś się? Tak. I pyliłam się zawsze. Dobra, muszę iść do...
No właśnie, ale ważne, że brwi zgoli. Ja wiem.